Kolejna z premek piątotierowych, na której nie miałem rozegranych 50 bitew, to T-34 shielded, więc trzeba było wziąć go na tapet, troszeczkę pograć, no i dzisiaj troszeczkę dla Was go też odkurzę. Zapraszam do materiału. Cześć, witajcie, witam Was w kolejnym odcinku z World of Tanks. Moi drodzy, muszę przyznać, że no szału raczej po T-34 shielded to się nie spodziewałem. Ja fakt faktem o nim materiał jakiś już mam, ale dużo wtedy bitew nie zagrałem. Teraz przyszła pora gdzieś tam to nadrobić. Natomiast muszę powiedzieć, że zostałem troszeczkę zaskoczony i to zaskoczony pozytywnie. Prawdopodobnie ma na to wpływ też to, że przed graniem T-34 shielded grałem takimi badziewiami jak chociażby T-34 1941, no i też czołgami, które może nie były aż tak tragiczne, ale nie były też wybitne, jak chociażby Turan czy Matylda Black Prince. T-34 shielded to radziecki czołg średni piątego poziomu. Mamy ten sam problem, jaki jest na T-34 1941, czyli no zamiast tutaj jednego załoganta, który pasowałby nam z T-62A, mamy niestety radiooperatora. No mamy dowódcę, kierowcę, radiooperatora i ładowniczego, nie ma celowniczego, więc to jest niestety problem. Pojazd, który z taką załogą, na której jest oczywiście bija i z racjami bojowymi, wyciąga DPM na poziomie 2000, troszeczkę ponad, z modułami zwykłymi, z dosyłaczem. Jeśli chodzi o takie cechy, które warto zwrócić uwagę, to zobaczcie, że pojazd ten ma 8 stopni depresji działa, co ma bardzo duże znaczenie. Mówiłem, że na czwartym tierze tam jest tylko 5 stopni depresji, a w tej wersji T-34 już mamy depresji 8 stopni. Co do działa, to strzelamy po 110, czyli w miarę taka klasyczna wartość uszkodzeń na tym tierze. Losowania mamy, przypominam, do siódmych tierów, natomiast my maksymalnie możemy widzieć tiery czwarte. Penetracja 120 na podstawie, 150 na goldzie. Nie jest to wartość, na którą raczej powinno się narzekać, spokojnie wystarcza. Celność 0,43, no tutaj jest niestety niezbyt dobrze. Czas celowania 2,3 i to się czuje, ale przede wszystkim taką moim zdaniem największą wadą tego czołgu to jest tragiczna stabilizacja. Celownik mamy naprawdę ogromny, zwłaszcza jeżeli też Mamy sytuację, w której to zatrzymujemy się zaraz po rozwinięciu maksymalnej prędkości, no to to skupianie trwa. I teraz co założyć na ten pojazd? Ja oczywiście standardowo na piątych tierach włożę lornetkę, ponieważ na tych tierach zasięg widzenia ma bardzo duże znaczenie. Co do dosyłacza, to tutaj są dwie możliwości. Ja sobie pograłem trochę z dosyłką, zagrałem też 10 bitew bez dosyłacza. Dlaczego postanowiłem dosyłacz zdjąć? Dlatego, że ta stabilizacja z czasem skupiania często powodowała, że praktycznie ten czas skupiania trwał mniej więcej tyle, co ładowanie działa, ale jednak przyznaję, że jeżeli najpierw gra się z dosyłaczem, a potem się tą dosyłkę wyjmie, no to niestety czuć różnicę i jednak wróciłem do wersji z dosyłaczem. Ewentualnie można próbować sobie tutaj dać szybsze skupianie, ale przy takiej bazowej celności działa moduł do poprawy celności jest również czymś, na co warto zwrócić uwagę. Kolejną taką ciekawostką jest to, że na piątym tierze mamy na pociskach podstawowych, jak i pociskach premium APCR-y. Nie są one może jakoś super szybkie, bo mają po 950 metrów na sekundę, ale jeżeli mówimy o piątych tierach, to naprawdę tutaj ta prędkość jest dość znacząca. Nietypowa jak na taki radziecki czołg depresja działa też powoduje, że gra się tym czołgiem dużo, dużo łatwiej, dużo przyjemniej w wielu miejscach niż na chociażby właśnie tym poprzedniku z czwartego tieru, chociaż tam to wiadomo, jak to wygląda. Więc o dziwo ten T-34 shielded podczas rozgrywania tych 50 bitew raczej mnie nie męczył, a nawet dość często dawał mi frajdę. Warto zwrócić uwagę, że no, zauważalnie często pada na tym czołgu silnik, no i niestety też się potrafi zapalić, więc jazda z racjami bojowymi to jest jazda na własne ryzyko. Ja podczas rozgrywania około 40 bitew zapaliłem się chyba 3 lub 4 razy. I to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o takie dane z garażu i moje wstępne odczucia. Teraz przejdźmy do potyczek, które chcę Wam zaprezentować. Zaczynamy, moi drodzy, od bitwy na mapie Prowincja. Losowanie z tierami piątymi i szóstymi. W Plutonie byłem z Bertonikiem i z Wojtkiem. Wojtek MLC na KW1, ja oczywiście na Shielded i Bertonik na LC Bisie. I tak naprawdę, no, moim zdaniem to tutaj, gdzie jadę ja, powinien pojechać Bertonik, ale on stwierdził, że jedzie tak dużo czołgów na drugą stronę, że on lightem tam śmigać nie będzie, a ja wam pokażę, że i T-34 shielded przy odpowiednim zagraniu, no i oczywiście zgraniu waszej drużyny i wyjeżdżaniu przeciwników, można też coś poasystować. Jadę oczywiście do góry, bez większego zatrzymywania się.
Już widzimy, że KW1 i BDR zmierzają w tą moją stronę. To jest akurat dobra informacja, bo będę mógł próbować ich spotować. Oczywiście też T-50-2 ich spotuje. Ale zobaczcie, ja dojeżdżam i okazuje się, że przejechało tutaj 40 TP bez spota. Strzały z biodra tym czołgiem, no to jest coś, co raczej nie należy do dobrych cech, ponieważ tak jak wam mówiłem, ta stabilizacja jest na tyle słaba, że raczej te strzały z biodra wchodzą bardzo, bardzo rzadko. Natomiast można właśnie wykorzystując tutaj gapiostwo takiego 40 TP, wyciągać go pod ogień sojuszników i zobaczcie, już w tym momencie mam prawie 800 uszkodzeń widocznych. Przede mną mój vis-a-vis, do tego jeszcze KW1. Oczywiście strzały z biodra oddaję, no bo zawsze jest jakaś szansa, że to wejdzie. No i przede wszystkim nie muszę się też martwić o liczbę pocisków, bo jak popatrzycie, to liczba pocisków, jakie zabiera ten czołg, jest naprawdę bardzo, bardzo duża i tutaj chociaż w tej maszynie nie muszę się tymi pociskami przejmować. Szaleńczy wyjazd teraz w większości wrogiego teamu, ja dostaję jeszcze od Lewcha. Wyjeżdżam teraz na tą KW1. Dodatkowo jeszcze jest ona tutaj obijana przez moich sojuszników. Niepotrzebnie teraz ten T-34-85 próbuje mnie tutaj pchać. Dlaczego ja nie chcę jechać do góry? Dlatego, że chcę dać trochę czasu, by zniknąć. Widzicie, że właśnie dobrze, w odpowiednim czasie się ruszyłem i spadł pocisk od Lewcha. W momencie, kiedy macie tak szybkostrzelne arty jak tego FV 304 czy Lewcha, no to trzeba uważać przy każdym wyjeździe będąc na spocie. 1751 asysty i tylko 612 uszkodzeń własnych, więc ja za dużo tutaj nie strzelam, raczej bawię się w asystenta, ale to też miało bardzo duże znaczenie, no bo już wynik mamy 7-1, 8-1, czyli taką typową wotowską młódkę. Poszło na ostro. I teraz cisnę jeszcze dalej, żeby już jadąc tak na wariata podbić sobie jeszcze jakoś te wyniki uszkodzeń i asysty, no bo wiedziałem, że bitwa i tak będzie wygrana. Teraz jak pancer tutaj poprawiam, żeby postał sobie troszkę na gęsi i dobijam go. Znaczy nie dobijam, Boże, Tygrys go dobił, ja go chciałem oczywiście dobić, liczyłem, że ktoś go trafi, no ale mimo wszystko już prawie 2000 asysty, teraz Firefly, ale ja się tym Fireflyem nie przejmuję, tylko cisnę w stronę artyleryjskiego pomiotu. Chciałem się zemścić za to, że mnie tutaj próbowały te arty upolować. Mamy FA 304, mamy Lewcha. Nie skupiam się teraz na Lewchu, tylko na FA, bo od niego zacząłem. Widzimy, że Lefek został zniszczony. No i teraz niestety artyleria również nie ubita przeze mnie. Asysty bardzo ładnie, z własnych uszkodzeń troszkę mniej. Wynik klasyczny 15-3.
A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła odznaka mistrzowska asa pancernego. 845 uszkodzeń, więc no tutaj szału nie zrobiłem, bo więcej ode mnie miał chociażby Bertonik na swoim lajcie. Ale jednak jak popatrzymy po expie, no to miałem topowy wynik, jeden frag, a expa tyle dało przede wszystkim spotowanie, 2474 punkty po spocie, a mój light, moi drodzy, miał ode mnie mniej, więc wymieniliśmy się, on trochę bardziej strzelał, ja trochę bardziej spotowałem, to chyba trochę inaczej powinno wyglądać, no ale dobra, może znowu się czepiam. 20 strzałów oddanych, 16 trafionych, 9 z penetracją. Wszystkie uszkodzenia, które zrobiłem, były robione na blisko, przejechane troszkę powyżej 1,5 km, na czysto wpadło ponad 33 tysiące kredytów. Expa z różnymi mnożnikami dało 4034 punkty. Druga bitwa, moi drodzy, to potyczka, która odbyła się na mapie Piaszczysta Rzeka w trybie spotkaniowym. Losowanie na czwarte i na szóste tiery. Mamy tutaj też dwie artylerie w Plutonie. Byłem wtedy z Wojtkiem MLC i z Kondi Coxem. Wojtek na KW1, Kondi na T-67. Te bitwy, które wam tutaj pokazuję i jeszcze jedną, którą wam zaprezentuję, to są wszystko bitwy z jednego dnia, z jednego streama, natomiast nie chronologicznie, bo zaczynam od najmniejszego wyniku bazowego expa i w każdej kolejnej bitwie tego expa będę miał troszeczkę więcej. Jest to wprawdzie bitwa spotkaniowa, ale decyduję się pojechać na linię K. Dlaczego? Dlatego, że są szóste tiery i raczej z nimi tłuc się na wydmach nie chcę, zwłaszcza też, że tym czołgiem takie granie na wychyl się, strzel, schowaj się jest nie do końca łatwe, bo macie duży celownik, dużo czasu potrzebujecie na skupienie działa, które też wcale niekoniecznie musi być celne, natomiast was raczej, jeśli chodzi o przebijanie was tutaj przeciwnicy większego problemu nie mają. Podjeżdżam na razie tutaj sobie troszeczkę na górkę wydmy, dobry jestem, na szczyt wydmy, na wydmę w ogóle. Chodziło mi o to, żeby ewentualnie spróbować na tą lornetkę złapać kogoś, kto by linią K zbyt ostro pojechał. Tak się jednak nie stało, ale stąd też mam przestrzał, jak widzicie, na tego M8A1, jednak czas skupiania potrzebny był dość długi, no i jeszcze nie udało się zadać żadnych uszkodzeń. Może gdyby więcej tych czołgów, które znajdują się niedaleko mniej, były zdecydowane na to, żeby agresywnie podjechać, to bym chciał też skrócić, ale za chwilę właśnie będę to robił, bo widzę, że VKD się przemieszcza, też tam STRV jedzie środkiem, za chwilę chyba Wojtek też troszeczkę ruszy. No jest T-34 85M w budynkach, ale zobaczcie, jak fatalnie dla niego on oczywiście się ustawił, momentalnie został odparowany i już mamy 3-0, w tym bardzo potężna szóstka u nich skończyła udział w bitwie. Teraz skupiam na Matyldę.
Parę strzałów na ślepo, bo tak jak mówiłem, tym czołgiem absolutnie nie ma z tym problemu. Matylda mocno pobijana, teraz niestety jeszcze się odbiłem i czy uda mi się ją sfragować? Jeszcze nie teraz. I w końcu udaje się, mamy 4 do 1, zyskujemy przewagę. Widzimy, że tam w tej części centralnej mapy, gdzie często się no, dużo dzieje w D1, znaczy w D5, w D6, tam był widziany KW1, nie ma żadnych z naszych maszyn, więc prawdopodobnie tych czołgów wroga jest więcej na części północnej, dlatego musimy postarać się zamknąć ten sektor mapy. Niestety, no nie do końca potoczyło się tak, jak myślałem, bo raczej spodziewałem się większego wsparcia, na szczęście Kondi też dojeżdża i praktycznie po tej stronie mapy, poza tym pancerem, no to tylko cały nasz pluton będzie starał się jakoś to trzymać. Jest 4 do 4, więc sytuacja wygląda troszeczkę gorzej. Bardzo chciałem obić tego sztuga, ale zobaczcie właśnie, no to z celnością tego działa bywa naprawdę różnie. Dopiero za trzecim strzałem udaje mi się zadać jakieś uszkodzenia i Kondi go odsyła do garażu. Znowu zyskujemy przewagę w lufach. Ja na razie mam jednego fraga i niecałe 300 uszkodzeń. Jeszcze wszystkie szóstki, które cały czas w tej bitwie funkcjonują, nie były wyspotowane. No i niestety artyleria czwartotierowa wykańcza nam jednego plutonowego. Kondi w T-67 pada. Wiadomo, T-67 pancerza nie ma, od artylerii przyjąć lubi. Mamy Hellcata. Miałem nadzieję, że może któraś z moich artylerii mi z tym Hellcatem pomoże. Póki co tak nie było, no więc, ale cały czas staram się go trzymać na spocie. Oczywiście ja też przy okazji jestem zaświecony. Dojeżdżam do tego Hellcata. On teraz jakimś cudem się ode mnie odbił, więc wiedziałem już, że sobie spokojnie z nim poradzę. Teraz było pytanie, czy zdążę jeszcze od niego przyjąć strzał. Na szczęście nie, więc mam tutaj cały czas full HP. To jest mój drugi frag. Podoiłem sobie szósty tier, zadojenie oczywiście tieru wyżej zawsze tego expa jest więcej. Teraz mam tutaj artylerię, która ubiła mi plutonowego. Mogę się na niej zemścić. Odsyłam ją do garażu, to jest trzeci frag.
Mamy 10 do 6, no i M41 wyjeżdżam na niego. Na co można zwrócić uwagę, to to, że wieża może mogłaby obracać się ciut szybciej, ale wydaje mi się, że też to nie jest coś, na co jakoś wyjątkowo można narzekać. Bardziej zwrócić należy na to uwagę, że przy takim objeżdżaniu czasami wieża nie jest w stanie nadążyć za akcją. 4 fragi zrobione, 1619 uszkodzeń widocznych. No i tutaj przede mną KW1, która została pobijana. Wywieramy presję kapa. Często tym czołgiem robiłem tak, że pierwszy strzał oddawałem bez pełnego skupienia, bo zanim on skupił do końca, to działo i tak zdążyło się przeładować. 1716 uszkodzeń widocznych, 4 fragi, 12 do 6, no i jeszcze 3 maszyny, w tym KW-85, którego do tej pory nie było widać. No i zastanawialiśmy się, czy on jest na awku, czy też nie. Wojtek na swoim KW1 wiadomo, że nie będzie miał tak łatwo gonić za damage'em. Shielded nie jest czołgiem jakoś wyjątkowo szybkim, ale jak się rozbuja, to spokojnie jedzie. Natomiast na takich podjazdach pod górkę, czy na... Znaczy da się odczuć, że na niektórych podjazdach gdzieś ta moc na tonę no, mogłaby być większa, też na niektórych terenach też takiego muła łapie, więc mam wrażenie, że te opory gruntu też nie do końca są idealne. Ale absolutnie nie można powiedzieć, że to jest też jakiś muł. Spokojnie sobie daje radę. 1774 uszkodzenia zrobione, 5 fragów, 14 do 6. No i jeszcze zostaje tylko kwestia, gdzie jest ten KW85. Jest, okazuje się, że no właśnie jest na awku, więc on prawdopodobnie grał, dojechał do pewnego momentu i grać przestał. Gdybym tutaj był szybciej, to mógłbym sobie go ładnie podoić, miałbym deserek, a tak za chwilę będę musiał się podzielić i to dość konkretnie, bo Susto walnęła mu ze 122 bodajże. Wygrywamy 15 do 6 i zerknijmy na wyniki. A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę tę wpadła również odznaka mistrzowska asa pancernego, ale mamy tu już więcej medali. Medal Pascucciego, medal Lewa z Halio, duży koliber oraz specjalista. Miałem tutaj co jakąś asystę, nie miałem żadnej asysty, ale moje 2314 uszkodzeń własnych, do tego 6 fragów dało 1380 punktów bazowego expa, więc naprawdę spoko, spoko wynik. 33 strzały oddane, 27 trafionych, 24 z penetracją na te 2314 uszkodzeń, 516 na dystansie powyżej 300 metrów, przejechane ciut powyżej 3 km, na czysto zarobione 33 tysiące kredytów, expa z różnymi mnożnikami wpadło 3209 punktów.
No i mamy ostatnią bitewkę. Ta bitwa odbyła się na mapie Stepy. W normalnym trybie, losowanie na same piąte tiery, ale mamy dwie artylerie, w tym oczywiście tego podłego i groźnego Lewcha, więc trzeba mieć to na uwadze. Patrzymy na rozjazd. No, wydaje się on całkiem, całkiem ok. Większość maszyn jedzie na naszą stronę. Jedyne, co nie do końca wydaje się ok, no to ustawienie tego Leoparda. Wydawać by się mogło, że jak to pojazd lekki na tym poziomie, to powinien chociaż próbować zrobić jakieś otwarcie. No ale jak widać, będzie razem ze mną snajpił, albo mówiąc wprost kampił. Druga strona jednak nie wygląda aż tak dobrze, jak na początku mi się wydawało, bo Churchill postanowił się zatrzymać. Samotnie jedzie gdzieś tam Valiant, nasz polski piąty tier czołg średni. Niestety póki co jest chyba na awku. Więc jednak trzeba cierpliwie czekać, zobaczyć, jak będzie wyglądał rozjazd przeciwnika, kto się pojawi, gdzie ewentualnie, tak jak teraz zobaczcie, dzięki tej lornetce wyświeciłem Churchilla 3. No i można zacząć strzelać, przy okazji wpadła też jakaś asysta. Kolejne strzały artylerii lecą gdzieś w stronę tego Churchilla, jednak już bezskutecznie. Widzieliśmy też przed chwilą dwie smugi w stronę naszych czołgów ciężkich. No na pewno przy dwóch artyleriach, w tym zwłaszcza w momencie, kiedy jest Lefek, który strzela bardzo, bardzo szybko. No takie granie na ciągłym spocie przyjemne nie jest. Teraz Valiant. Próba celowania właśnie po tym pojeździe. Udało mi się go postawić na gąsienicy. No, z celnością widzicie, jak wygląda sytuacja. Z drugiej strony jest to też całkiem spory dystans. Mamy 3 do 2, 1000 HP-ków przewagi według tego, według tych danych od WG. Oddaję jakieś strzały na ślepo w miejsce, gdzie wydawać by się mogło, że ten Valiant może stać. 3 do 2, Valianta nie widać, 4 do 2 zyskujemy przewagę, zaczynamy wygrywać tę stronę, więc pora ją domknąć, pora docisnąć, zwłaszcza że druga flanka, no tam już też nie wygląda to zbyt dobrze. Mamy dwa czołgi wroga, teraz pojawia się trzeci czołg wroga, jest ten Valiant. Pierwszy strzał standardowo, bez pełnego skupienia. Kolejny też nie trafia, chociaż tutaj też do końca skupione nie było, bo myślałem, że ten Valiant już zjedzie. Dopiero teraz, kiedy widzę, że zjeżdżać nie będzie, udaje się go trafić i przebić, a ostatecznie zostaje wykończony przez naszą T14. No i mamy 6 do 4. Dostałem tutaj od artylerii, na szczęście bez zadanych uszkodzeń. Nie wiem, czy ten pocisk spadł tuż obok. Pora domykać przeciwnika. Są dwa TDK jeszcze bez spota, ale póki co trzeba wyjechać na tą KW1. Udaje się ją ubić. To jest mój pierwszy frag. Mamy 7 do 5. Druga strona wygląda niezbyt dobrze. Pojawia się Lefek. Skupiam, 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 skupiam i w końcu i tak nie trafiam.
Teraz tylko gdzieś w gąsienicę chyba za zero, więc no bardzo dużo szczęścia miał ten Lefek. A szkoda, bo pozbycie się tej artylerii na pewno by pomogło. Sam jeszcze łapię od grilla. Póki co mam jednak farta, bo te uszkodzenia nie są zbyt duże. Jest też T-67, który próbuje uciekać. No niestety, to co wam mówiłem, w tej bitwie bardzo dobrze widać, że no ta stabilizacja, ten czas skupiania bardzo długo trwa, przez co no, musimy naprawdę się naskupiać, naczekać, by móc oddać strzał. Strzał, który wcale nie ma pewności wejścia, bo te wartości celności są jakie są. I teraz pogoń w stronę tego T-67. Przede wszystkim zależało mi na tym, żeby on był na perm spocie, żeby ciągle był wyświecony. Ja teraz będę skracał do niego dystans. Został pobijany po mojej asyście. Mamy 8 do 7. Dużo czołgów w okolicy mojej bazy, więc trzeba za chwilę będzie myśleć nad powrotem. Ale póki co chciałem właśnie wykończyć tego T-67 i spróbować dorwać jeszcze artylerię, by sobie załatwić spokój z nieba. Widzimy, grill we mnie walnął za 176, całkiem srogo. Widziałem, skąd poleciał pocisk, skąd była smuga, więc jazda po tego grilla. On na pewno jest teraz na przeładowaniu, więc chwilę mam. Lefek już próbuje uciekać gdzieś po otwartym polu. Jest grill. Tak jak mówiłem, strzał z biodra jako pierwszy, oczywiście nie wchodzi. O dziwo zaskoczył mnie tutaj Churchill, który postanowił się wracać środkiem mapy. Więc tym bardziej trzeba zająć się grillem. Grillem, który zdaje sobie sprawę, że nadchodzę, będzie przygotowany, by oddać strzał w moim kierunku. Wyjeżdża na niego T-67. Ja nie zamierzam tutaj odpuścić i prawdopodobnie po strzale od T-67 miał uszkodzony magazyn amunicyjny, a po moim został wysadzony. 3 fragi na koncie, Lefek znowu nie trafia, odpuszczam Churchilla, jest on w zagłębieniu. Chcę gonić cały czas właśnie tę francuską artylerię, by się jej pozbyć, by nam nie przeszkadzała. Pierwszy strzał udaje się przebić, artyleria zostaje na ogryzku, po drugim strzale już jej w tym momencie nic nie uratuje. No i to jest mój czwarty frag. Mamy spokój z nieba. Za chwilę, no niestety Lefek też od nas prawdopodobnie padnie. Dużo szczęścia, bo teraz T-34S trafia mnie tylko krytycznie. Staram się uciec od niego, wyjechać na Churchilla. Churchill ma sporo hapsów, ale w tym momencie jest brany z dwóch różnych stron. Skupiony na mnie, nie przejmuję się, bo mam jeszcze troszkę tych hapeków, a zależało mi na podbiciu uszkodzeń. Zostaje ubity. Piąty frag na koncie, 1457 uszkodzeń zrobionych. Presja kapa z naszej strony, artyleria pada, zostaje KW1 i T-34S, czyli mój vis-a-vis w drużynie przeciwnej. Tyle, że ten wrogi shielded miał naprawdę sporo hapeków, a zarówno ja, jak i T-67 jesteśmy pobijani, to pobijani mocno, więc musimy zagrać to spokojniej. Zobaczyć, ile hapsów ma Churchill 3.
I czekać właśnie na tego Churchilla. Sprawdzam szybkie zerknięcie, ile on tych hapeków ma. Wyjeżdżam. Niestety strzał poszedł gdzieś tam w gąsienicę. Kolejną pestką jednak już udaje się przebić. 13 do 12 cały czas. Wyrównana bitwa. W miarę długa jak na obecne realia WOTA. No i teraz wszystko zależało tutaj od tego Churchilla, a Churchill pokaże, że no nie do końca ogarnia, co się dzieje. Jak się okaże, to był świeży gracz, on chyba nawet nie miał 700 bitew, o ile dobrze pamiętam, chyba że mi się z kimś innym pomyliło. Zobaczcie, Churchill jedzie i to postanowił zamiast odbić tutaj na prawo i wyjechać na tego T34S, to się czaić i za bardzo chyba nie wiedzieć, co chce robić. Ja wykorzystuję tutaj zawahanie tego T34S, by wklejać kolejne pestki i zobaczcie, co robi ten Churchill. No po prostu wybiera złe strony na wyjazd, a wrogi T34S sobie z nami pogrywa jak chce. I w tym momencie już miałem trochę ciepło w spodniach, miałem panikę, no bo widziałem, że jest przestrzał na mnie od strony KW1 i prawdopodobnie ten T34S zaraz mnie wykończy. Na szczęście się odbił, ale musiałem się tutaj schować za kamień i poczekać, aż zniknę. Niewiele by brakowało i już mój udział w bitwie byłby zakończony. Teraz wyjeżdżam, mój zasięg widzenia pozwala mi na spotnięcie KW1. Zobaczcie, on mnie nie widzi. Strzał ze zgęszeniem. Niestety miał zestaw naprawczy, chciałem go na tej gęsi utrzymać, ale się nie udało. Natomiast plus taki, że wpadła jeszcze jedna pestka z uszkodzeniami oraz jakaś asysta. 2155 uszkodzeń widocznych, ponad pół tysiąca asysty. No i teraz 3 KW1 popełni błąd. Czy jakoś się wychyli? Tak, wychyla się. Próba postawienia na gąsienicy niestety nieudana. Zjechał sobie do tego rowu, który tutaj mamy, tego zagłębienia. No i teraz trzeba jakoś do niego podjechać. Ja oczywiście muszę bardzo uważać, bo jestem na jeden strzał. Cała nadzieja w Churchillu 3. Wiemy, gdzie jest KW1. Zwróćcie uwagę, ile w tym momencie ma HP-ków KW1, a ile ma Churchill. Bo tak patrzę, mówię, co tam się dzieje, że słychać strzały, a nie ma straty hapsów i widzimy, że Churchill stracił HP-ki raz. Jest, w końcu KW1 traci. Churchill stracił HP-ki 2. KW1 traci. Czy uda mi się wyjechać i ją dobić? Niestety nie, bo T67 mnie uprzedził. Wygrywamy 15 do 12 i zerknijmy na wyniki.
A screeny końcowe wyglądają następująco. Za bitewkę nam wpadła odznaka mistrzowska Asa Pancernego, też medal Pascucciego, Spartan oraz duży Koliber. 549 uszkodzeń po asyście, 2155 uszkodzeń własnych oraz 5 fragów dało mi przyjemny wynik bazowego expa 1477 punktów. I to był najwyższy exp, jaki uzyskałem tamtego dnia. 40 strzałów oddanych, 27 trafionych, 21 z penetracją na te 2155 uszkodzeń, 310 na dystansie powyżej 300 metrów. Przejechane trochę ponad 3 km, zarobione 37,5 tysiąca kredytów, expa wpadło 4210 punktów. I tak oto, moi drodzy, wygląda materiał ponowny o T-34 shielded, więc jak widzicie, tragedii nie ma, swoje można pograć, na pewno jest dużo gorszych czołgów. A jeżeli go macie w garażu, to napiszcie, czy sobie nim czasami gracie. Jeżeli tak, to co sądzicie o tym pojeździe? Sekcja komentarzy należy do Was. Oczywiście łapki w górę i subskrypcje z dzwoneczkiem mile widziane. No i cóż, moim patronom i wszystkim osobom, które nie przewijają reklam, jak zawsze dziękuję pięknie za wasze wsparcie. My widzimy się w kolejnych materiałach. Życzę wam miłego dzionka. Trzymajcie się. Cześć!